Zapraszamy wszystkich gości do zabawy i radości, bo oto dobra jest nowina. Maryja urodziła syna. Bądźmy szczęśliwi, weseli, teraz wszystko się odmieni. Będzie miłość, dobroć na świecie, bo Boże na świat przyszło dziecię.
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze z muszą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, huczą delikatnie o sobie, o sobie. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański kuranciki wycina, wycina, skąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Przypomnijmy sobie, jak to było, nim nasze życie się odmieniło.
Jaka gwiazda lśni na niebie, czyż nie pora pójść przed siebie? Nie przed siebie, mój pastuszku, tylko do Betlejem zmierzaj, bo to moja jest nowina, Maryja urodziła syna. Do Betlejem pospieszajmy, dzieciąteczko przywitajmy.
Chodźmy, chodźmy prędzej, prędzej, dary złóżmy mu w podzięce.
Przecież nic nie mamy, jak go powitamy?
Mamy serce gorące i dusze płonące. Chodźmy, chodźmy prędzej, prędzej, przywitać dzieciątko w stajence.
Mam nadzieję, że dostanę dziś ten komputer. Jak myślisz, zmieści się pod choinką? Może jeszcze zdjęcie z autografem dostanę.
Jasne, że się zmieści, ale to ja go dostanę. Ty się będziesz musiał zadowolić zdjęciem tego piłkarza.
Widzę, że znów się kłócicie. Święta są po to, by uczyć się wybaczania, a ja od rana słyszę same wrzaski. Bo ja miałem obiecany komputer. On mówi, że będzie dla niego. Jeszcze mnie straszy, że rózgę dostanę.
To nieprawda, ja nic takiego nie powiedziałem. On kłamie.
Myślicie wyłącznie o prezentach. Jak wam nie wstyd, chłopcy?
Dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy. Spędzimy go przy wigilijnym stole i będziemy wspominać narodzenie Jezusa.
W taki dzień należy się kochać, a nie kłócić. A komputer będzie wspólny, albo żaden z was go nie dostanie.
Witaj, Jezu, który leżysz w żłobie, w dowód miłości złoto daję Tobie.
Witaj, Dzieciątko Boże, kłaniam się Tobie w pokorze. Dziękuję za Twoje przybycie, Panie, i kadzidło w podarunku Ci daję. Witaj, Jezu, oczekiwany i wyglądany. Mirrę Ci daję w podzięce za Twe wspaniałe serce.
Dziękuję wam, mili królowie, i wam, skromni pastuszkowie. Syn Boży w swym darze drogę miłości wam wskaże.
Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Będzie znów bezpieczny w żłóbku, na kożuszku pośrodku. Będzie tutaj cieplutko, więc śpij, dziecino, śpij.
Józefie, coś szukał gospody, gdzie Zbawiciel narodzić się miał, gdzieś stajenkę zgotował na gody, gdzie miłości cud wielki się stał.
Nie było miejsca w żadnej gospodzie. Narodziło się dzieciątko w zimnie i chłodzie. Maryja tyś go utuliła i w żłobie na sianko ułożyła.
Herodzie, zabieraj się do działania, szybko, z ochotą, nim stracisz pałace, majątek i złoto.
Nie pozwolę na to, znajdę rozwiązanie, z nic moim bogactwem się nie stanie.
Tak się cieszę i raduję, dusza Heroda w mych rękach się znajduje. Już mi nikt jej nie odbierze, bardzo w to wierzę. Ha, ha, ha!
Dzieciąteczko narodzone w żłobie, nie chce zabrać bogactw tobie. Chce, by ludzie się kochali i wzajemnie miłowali. Pragnie dobra na tym świecie narodzone w żłobie dziecię.
Nie słuchaj anioła słów, co zaplanowałeś znów, przez złota majątku, wszystkiego bez wyjątku.
Nic nie oddam jemu dzieciątku, moje są skarby, pałace, zatrzymam je z ochotą.
Jego bardzo złą duszę mieć muszę. Ha, ha, ha!
Chodźmy zobaczyć szopkę, za chwilę po serkach.
Ostatnia jest zawsze taka uroczysta. Lubię, gdy ludzie śpiewają kolędy i są dla siebie tacy bliscy.
Ale ja nie najlepiej się dzisiaj zachowywałem. Nie przeprosiłem nawet brata. Wykręciłem mu rękę i podstawiłem nogę. Wywalił się jak długi w przedpokoju.
Ja też nie przeprosiłem, a rano nasypałem ci soli do mleka. Jak się zacząłeś krzywić, to cię okłamałem, że mama musiała się pomylić.
Więc na co jeszcze czekacie? Przeproście się natychmiast.
Teraz możemy już iść.
Jesteśmy wszyscy razem jak wielka rodzina, bo od tego miejsca zbawienie się zaczyna. Bądźmy dla siebie mili w każdej życia chwili.
Dostaliśmy miłość w darze i dopiero czas pokaże, że miłością można czynić cuda i że zawsze to się uda.
Miłość to dar jest nad darami, weźmy go ze wzruszenia łzami.
I damy ludziom na całym świecie, co dało nam od Boga dzieciom.
Bo święta są właśnie po to, by kochać być z ochotą.
By uczyć się wybaczenia, szacunku i pojednania.
Zamiast oceniać i krytykować, lepiej wszystkich serdecznie miłować.
Nasza radość jest wielka, przestawiliśmy jasełka. Teraz wszystkim pięknie się kłaniamy i do wspólnych życzeń zapraszamy.
I schodzicie. Za Sarą.